Witam wszystkich bardzo serdecznie na piątej lekcji z cyklu Najczęściej popełniane błędy w języku niemieckim. Bądź sprytniejszy i nie rób tych samych błędów, co większość. Kochani, naprawdę, naprawdę istnieje tendencja do popełniania tych samych błędów przez nas Polaków, ponieważ mamy to samo polskie myślenie. Ja Was bardzo, kochani, zachęcam do obejrzenia wszystkich lekcji. To jest piąta lekcja, są jeszcze cztery. Znajdziecie to oczywiście na playliście na moim kanale Niemiecki w prosty sposób. Błąd numer jeden. Kochani, słowo nach, które znaczy do. Bo pamiętamy, tak? Pamiętajcie, że te wszystkie krótkie słowa nach, ab i tak dalej, von, mogą znaczyć różne rzeczy. Nigdy nie, nie analizujcie to w taki sposób, że nach zawsze znaczy do, czy mit zawsze znaczy z. Nie. To znaczy różne rzeczy, to jest troszeczkę skomplikowane, ale chodzi mi o słowo nach w znaczeniu do. Do Polski, do domu, do kościoła, do sklepu. Teraz mówię po polsku, tak? Tutaj nie ma wszędzie nach, żeby było jasne. Czyli kiedy mówimy takie do danego miejsca, tak? To przyimek nach używamy tylko i wyłącznie mówiąc do, że do danego miasta jedziemy lub idziemy lub lecimy, do danego państwa, nie licząc paru wyjątków, jest naprawdę mało tych wyjątków. Kiedyś na temat tych wyjątków nagram osobną lekcję. Tak na szybko tam jest Ukraina, Szwajcaria, Irak, Iran, U S A. E, Także nie ma tego naprawdę dużo. I tylko i wyłącznie chcąc powiedzieć, że idziemy do domu. I teraz, kochani, pomyślcie, czy ktokolwiek z Was, komukolwiek z Was zdarza się, mówiąc na przykład, nie wiem, do kościoła, mówicie nach. Mówiąc do parku, mówicie nach. Mówiąc do Adama, mówicie nach. Bo naprawdę ja bardzo często słyszę tego typu błąd wśród moich uczniów, ale także wśród moich znajomych, którzy mieszkają w krajach niemieckojęzycznych, że jak słyszę, że ktoś mi mówi, że ich gehe nach Adam, to jest totalny błąd na temat przyimków, kochani. Jak powiedzieć, że do Adama, do kościoła, do kina, do parku, o tym będzie kiedyś lekcja. Ja to nagram, kochani, obiecuję Wam. Muszę się troszeczkę tutaj zmobilizować i, i znaleźć czas, ale pamiętajcie, że to nach używamy tylko do miast, tylko do państw, nie licząc naprawdę paru wyjątków i tylko chcąc powiedzieć do domu. I nigdzie gdzie indziej nawet nie próbujcie wkładać nach, bo i tak będzie źle. Nawet nie próbujcie.
Czyli przykłady. Ich gehe nach Hause, idę do domu. Wann gehst du nach Hause? Na przykład, kiedy idziesz do domu? Anna muss schon nach Hause gehen. Anna musi już iść do domu, czyli mówiąc do domu, mamy nach. Wir fahren nach Italien. Jedziemy do Włoch, czyli używając państw, prawie, prawie wszystkich. Wann fahrt ihr nach Polen? Kiedy jedziecie do Polski? Także miasta, wszystkie miasta, czyli obojętnie, czy to będzie Berlin, czy Hamburg, czy Krakau, czy Warschau. Wszędzie mówimy nach, na przykład Am Freitag fahre ich nach Berlin. W piątek jadę do Berlina. Fährst du nach Deutschland? Czy jedziesz do Niemiec? Wann fährst du nach Krakau? Kiedy jedziesz do Krakowa? Du solltest schon nach Hause fahren. Powinieneś już jechać do domu. I tyle. Czyli jeszcze raz powtarzam. Nach w znaczeniu do używamy do wszystkich miast, do prawie wszystkich państw i tylko i wyłącznie jeszcze chcąc powiedzieć, że idziemy lub jedziemy lub lecimy do domu. I nigdzie gdzie indziej nawet nie próbujcie wkładać nach, bo i tak będzie źle. Błąd. Będzie to błąd. Błąd numer dwa. Ja jestem taka podekscytowana, kochani, bo naprawdę to są takie typowe błędy. Naprawdę strasznie, strasznie każdy, kochani, to nie, że prawie każdy, każdy uczeń robi te same błędy. Odmiana czasowników w liczbie mnogiej jest regularna, nie licząc czasownika sein. Więc nie kombinuj, nie kombinuj. Ja to powtarzam swoim uczniom cały czas, nie kombinuj. O co mi chodzi, kochani? Tak bardziej dokładniej. Czasownik sein to jest czasownik, który twierdzę, że jest bardzo kosmiczny. To znaczy mamy sein, bez okoliczniku być. Nagle w odmianie mamy ich bin, du bist, er, sie, es ist. Nagle w liczbie mnogiej nie ma nigdzie sein, tylko jest wir sind, ihr seid, sie, sie sind. To musimy umieć na pamięć, musimy mieć zawsze gdzieś z tyłu głowy, że to jest czasownik nieregularny pod kątem odmiany i tyle. I tylko on jest nieregularny, nie, nie dość, że w liczbie pojedynczej, to jeszcze w liczbie mnogiej. Ale cała reszta, kochani, cała reszta czasowników w liczbie mnogiej odmienia się regularnie. Więc jeśli coś się dzieje w liczbie pojedynczej, tak jak na przykład schlafen, spać, czyli ich schlafe, a mamy nagle du schläfst, er, sie, es schläft, to nie znaczy, że w liczbie mnogiej też mamy coś kombinować. Nie, tam już jest super regularnie. Czyli wir schlafen, ihr schlaft, po prostu idziemy, bierzemy tutaj regularność od, od tego czasownika w bezokoliczniku i sie, sie schlafen.
Jeśli mamy helfen, pomagać, w liczbie pojedynczej jest nieregularnie. Ich helfe, ale nagle du hilfst, er, sie, es hilft. To nie znaczy, że w liczbie mnogiej mamy kombinować. Jest regularnie. Wir helfen, ihr helft. Po prostu ucinamy en w bezokoliczniku, dokładamy t. I sie, sie helfen. Tak zwłaszcza tu, w tym i ja kombinujecie, naprawdę. Jeśli mamy können, móc potrafić, czasownik modalny, tak? I, i wszystkie inne modalne, tu mamy nagle ich kann, du kannst, er, sie, es kann, ale w liczbie mnogiej mamy regularnie, czyli wir können, ihr könnt, sie, sie können. Pamiętajcie o tym, naprawdę pamiętajcie. Nie kombinujemy. Jedyne takie czasowniki, gdzie tam troszeczkę coś się innego dzieje, to znaczy nie jest tak, że odcinamy en i dokładamy t, to są czasowniki, które po odcięciu n mamy tu literkę t, d. Tu musimy przedłużyć o e. No też to jest logiczne, ponieważ no nie powiemy t, Arbeit, ihr Arbeit, yy, zwłaszcza do osoby ihr, tak? Popatrzcie się, ich arbeite, tu też już przedłużamy o e, du arbeitest, er, sie, es arbeitet, tu też przedłużamy o e, po prostu żeby było łatwiej wymówić, żeby tu dwie literki T się nam razem nie, nie łączyły. Więc tu w liczbie mnogiej też będzie, no wir i sie, sie jest ok, jest, jest regularne, ale w ihr przedłużamy po prostu o e. I tylko tyle. Pamiętajcie o tym, żeby naprawdę, kochani, nie kombinować w odmianie do liczby mnogiej. Błąd numer trzy. Kolejny. On jest bardzo tutaj połączony z tym błędem numer dwa. Mówienie do osoby ja, czyli wy. Kochani, prawie każdy z was, prawie, nie potrafi tego robić poprawnie. I teraz ja was bardzo proszę, żebym ja wam mogła to udowodnić, bardzo was proszę, zróbcie teraz ze mną test. Albo przygotujcie kartkę. Aczkolwiek bym, bym wolała, żeby to było w wersji takiej mówionej. Każdy z was, kochani, na pewno ma telefon. Prawie każdy telefon ma funkcję dyktafonu, czyli możecie nagrać to, co mówicie. A jak nie, to pewnie macie Messengera, macie WhatsAppa. Zawsze możecie zrobić nagranie głosowe, które potem możecie odsłuchać. Nie wiem, na, na, na WhatsAppie, tak? Nagrajcie, nie wiem, tam do swojej siostry, kolegi, koleżanki, męża, żony nagranie. Po prostu o to mi chodzi, żebyście teraz nagrali to, co będziecie mówić. Żebyście to potem odsłuchali. A chodzi mi o to, żebyście spróbowali przetłumaczyć prościutkie zdania w języku polskim na język niemiecki. Więc kochani, bardzo Was proszę, włączcie teraz stop, I przygotujcie coś, gdzie będziecie mogli, znaczy tu mi chodzi o telefon, bardziej coś pod kątem, czy to jest y, dyktafon, czy to jest nagranie głosowe, które możecie nagrać na WhatsAppie, czy nawet na Messengerze, tam jest ograniczona, ograniczony czas. Także możecie tu włączyć stop i parę zrobić tych nagrań, żebyście nagrali to, co będziecie mówić. Bo jednak jak będziecie pisać, to możecie tutaj więcej myśleć, yy, po prostu będzie za dużo czasu. A chodzi o to, żeby, żebym Wam udowodniła, że naprawdę mamy problem mówiąc do osoby wy. Włączamy stop teraz i przygotowujemy sobie coś, na czym możecie się nagrać. Mam nadzieję, że każdy już ma. A teraz Wasze zadanie. Ja będę wyświetlała dziesięć zdań w języku polskim, prościuteńkie, naprawdę, a Wy od razu macie parę sekund na to, żeby nagrać, jak to powiecie w języku niemieckim. Ok? Jak w języku niemieckim powiecie, gdzie mieszkacie? Pytacie się kogoś, gdzie mieszkacie. Nagrywamy się, jak to powiecie. Potem, jak powiecie, jak się nazywacie. Od razu nagrywamy się. Jak powiecie, skąd pochodzicie? Jak powiecie, czy macie czas? Jak powiecie, gdzie byliście wczoraj? Jak powiecie, czy możecie do mnie przyjść? Jak powiecie, skąd to wiecie? Jak powiecie, czy pomożecie mi? Jak powiecie, czy potrzebujecie pomocy? Tak? Jak to powiecie w języku niemieckim? I ostatnie, jak powiecie, co robicie? Jeśli wszystkie tutaj zdania przetłumaczyliście na język niemiecki, włączcie sobie u Was w dyktafonie czy w tych nagraniach stop. Czy to są proste zdania? Myślę, że banalne. Tak? No, gdzie mieszkacie? No pytamy się dwóch, trzech osób, minimum dwóch osób, gdzie mieszkacie. Pytamy się minimum dwóch osób, co robicie. Pytamy się minimum dwóch osób, no skąd to wiecie?
Jestem bardzo ciekawa, jak Wam poszło to tłumaczenie. Więc teraz ja Wam daję odpowiedź prawidłową odpowiedzi, a Wy sobie sprawdzacie, czy w taki sposób przetłumaczyliście. Wo wohnt ihr? Wie heißt ihr? Woher kommt ihr? Habt ihr Zeit? Wo wart ihr gestern? Könnt ihr zu mir kommen? Woher wisst ihr das? Helft ihr mir? Braucht ihr Hilfe? Was macht ihr? Jeśli ktokolwiek z Was odpowiedział dokładnie w taki sam sposób jak tutaj, wielkie brawa, kochani. Ale jeśli ktokolwiek z Was totalnie się w tym pogubił lub bardzo często tutaj zamiast ihr wkładamy sie, jako oni, one, yy, bardzo często totalnie źle odmieniamy czasowniki, czyli to jest jakby też ten błąd numer dwa, że tu kombinujemy z odmianą i tak dalej. Kochani, naprawdę trenujcie mówienie do osoby i ja, ale też oni, one. Ale jednak oni, one, tak często nie mówimy, że oni, one. Dużo częściej zwracamy się do minimum dwóch osób. I wtedy, kochani, wszystkie zdania tak mówimy w taki sposób. Mówimy do i ja, wy. Nie wiem, skąd się bierze, że mamy taki naprawdę ogromny problem do mówienia zdań do osoby i ja, wy. Chyba też dlatego, że my mówiąc, no, gdzie mieszkacie, nie mówimy tego wy. Jak się nazywacie. Jakoś tak, nie wiem, skąd się to bierze, ale to jest naprawdę notorycznie popełniany błąd. I bardzo Was proszę, kochani, wszystkie osoby, które zrobiły ten test, napiszcie mi na dole w komentarzu, jak Wam poszło. Ok? To tyle, a wszystkie osoby początkujące zapraszam do obejrzenia trzech pierwszych lekcji z kursu języka niemieckiego dla osób początkujących i linki do tych lekcji znajdziecie tutaj na dole w opisie. I oczywiście w całym kursie bardzo zwracam uwagę na właśnie najczęściej popełniane błędy. Czyli bądź sprytniejszy i nie rób tych samych błędów co większość. Do zobaczenia!